Trochę żre te opony. Czekajcie, żeby tradycji stało się zadość, będą wrażenia na gorąco. Tylko się napiję trochę. No dobra, no to na gorąco. Za dobre są te motory w dzisiejszych czasach. Bo dopiero co przyjechałem z Panigale i powiedziałem, że muszę sobie wybić z głowy, żeby je mieć. Teraz sobie będę musiał wybić Fireblade'a, żeby go mieć. Wiecie pewnie, że jestem od dawna hondziarzem, ale no Fireblade, pomimo tego, że go lubiłem, według mnie na torze, no sorry, no nie można było zaakceptować tego, że na prostej startowej e, objeżdżają cię e, inne litry z dużą łatwością. Teraz już tego nie będzie, naprawdę tego nie będzie, bo jest moc i to, że oni obiecują dwieście czternaście koni na silniku, wydaje mi się, że to może być prawda. No, Japończycy mieli taką tendencję trochę do e, zawyżania e, mocy albo podawania po prostu w jakichś optymalnych warunkach. No nieważne. Tak czy inaczej moc to uczuć. Rozmawiałem wczoraj e, z inżynierem odpowiedzialnym za silnik, pociągnąłem go za język, ile on ma wypluwać na kole na hamowni. Twierdzi, że sto dziewięćdziesiąt dziewięć koni w okolicach dwustu. E, I to... A, zresztą, czy to ważne? Ważne, że motor idzie, po prostu idzie. I on ma taką charakterystykę prawdziwie wyścigowego motocykla. Nie ma tutaj koncentracji na niskich, średnie obroty są takie, o, czekajcie, zrobię, ale góra, góra jest taka jak trzeba. Bardzo liniowo, znaczy łamie trochę. Liniowo, bardzo liniowo od siedmiu tysięcy obrotów, bo do siedmiu tysięcy obrotów za bardzo nic się nie dzieje, a później przekraczamy i takie zaczyna drzeć się ten motocykl i przyspieszać jak dziki. Taki jak taki prawdziwy, wiecie, litr japoński, po japońsku, tyle że mocniejszy. E, jak oni to osiągnęli? Bardzo dużo jest tam mądrej technologii w silniku. Przede wszystkim chodzi o odciążanie komponentów w środku, przez co też można było podnieść e, co? Maksymalne obroty, więc to nam się kręci chyba do czternastu i pół tysiąca obrotów w tym momencie. Te techniczne rzeczy wszystkie przeczytacie w magazynie, albo też już część jest na stronie w tym momencie, ale to, co jest ważniejsze, podejść sobie do motocykla. Który to jest mój motocykl? Tam jest jakiś motocykl wolny. To to, że e, Japończycy skoncentrowali się nie na nowych technologiach, tylko wyciągnięciu jak najwięcej z tego, w czym są dobrzy. Czyli w gruncie rzeczy to jest wciąż konwencjonalny silnik, tyle że po prostu ulepszony do e, granic e, możliwości i mi on bardzo, bardzo e, odpowiada.
Rama również czuć. O, słychać się trochę. Rama czuć, że ona jest bardziej wiotka, ale to też nie jest ten poziom jak na przykład w Ducati. Ja bym powiedział, że to prędzej, jeżeli chciałbym porównać to do europejskich motocykli, no to już prędzej Aprilia R S V cztery, bo czuć, że ten motocykl jest w stanie się doginać do zakręty, że on jest w stanie pracować, ale nie ma tej niestabilności, jak to jest w przypadku Ducati, więc to jest po prostu zupełnie inna charakterystyka jazdy. Motocykl jest cały czas stabilny, no chyba że mocno traktujemy go gazem, więc wtedy zaczyna się e, trochę e, jazda taka, wiecie, że czujemy, że on musi sobie e, pracować. E, zawieszenie? Mega, po prostu mega zawias. To, co się dowiedziałem, to jest bardzo ciekawe, to to, że ten Ohlins to jest Nix, Nix, Nip, nie, nie pamiętam jak nazwy. W każdym razie to odpowiada za e, budowanie ciśnienia w komorze e, olejowej, czyli to jest pressurized, czyli pod ciśnieniem e, widelec. To jest nowsza konstrukcja niż na przykład, znowu się odnoszę do Ducati Panigale, po prostu na nim przed chwilą jeździłem. Jest to e, nowsza konstrukcja dzięki temu, że olej w środku jest pod ciśnieniem sześciu barów, e, minimalizuje to bezwładność i występowanie na przykład jakichś pęcherzyków powietrza, więc widelec jest bardziej precyzyjny. Katar nie jest takim wcale równym torem. Jest tutaj trochę wyboi, a ja wpadałem w zakręty, dopiero jestem po drugiej sesji, ale wpadałem w zakręty naprawdę bardzo ambitnie sobie tam do nich hamowałem i czułem się totalnie, totalnie pewnie. Jeżeli chodzi o hamulce, to zaskoczenie ma, że Brembo Stylema daje radę fest, ale niestety wciąż pojawia się problem z A B S-em. To już nie jest taki problem, który powoduje, że dyskwalifikuje ten motocykl, jeżeli chodzi o jazdę po torze z A B S-em, ale wciąż to nie jest najlepszy system, jaki może być, ponieważ Japończycy nie uznają omijania prawa i nie pozwalają na blokowanie tylnego koła, więc motocykl w momencie, kiedy unosi tylne koło, zaczynam trochę pompować klamką, ale to jest, to jest takie pompowanie, które po prostu czujemy, ale już nie wpływa e, za bardzo na naszą jazdę. Jak przestrzeliłem zakręt, musiałem spróbować już naprawdę brawury, no to rzeczywiście już go przestrzeliłem, ale wydaje mi się, że no nie wiem, może bez A B S go nie przestrzelił. Ciężko powiedzieć. Tak czy inaczej A B S do jazdy już takiej bardzo sportowej, wyścigowej wystarczy wyciągnąć bezpiecznik i teraz w końcu bezpiecznik nie powoduje, wyciągnięty bezpiecznik nie powoduje tego, że na przykład przestaje działać nam kontrola trakcji albo wheelie control, a kontrola trakcji i wheelie control są też w końcu takie jak należy. Jedziemy tym motocyklem i nie ma już jak kiedyś w Hondach, że dajesz gazu i czy o, on ucieka, tak pu, pu, odcina ci moc i lipa. Nie. Czujesz, jedziesz tym motocyklem, dajesz gazu, łup, łup, trochę sobie ucieka i łapie go ta kontrola trakcji, wychodzi. Wheelie control jest takie, że motocykl unosi ten przód, opada i dzida do przodu. Dzida do przodu byłaby jeszcze większa, gdyby nie były jakieś dziwne przełożenia, bo tutaj mamy drogowe przełożenia i wyobraźcie sobie, że na prostej startowej nie ma konieczności wbijania piątki, bo wystarczy, że przekręcimy czwórkę i na blacie się pojawia dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć na godzinę.
Co ciekawe, i nie wiem, czy to jest prawda, ale chyba to jest prawda, że ten motocykl jest ograniczony do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu elektronicznie. W momencie, kiedy przekracza się tę prędkość, zaczynają przypnięte przepustnice. Aż dla mnie to jest niewiarygodne, ale podobno tak nakazuje e, prawo i Blade tak jest zrobiony. Jezus Maria. Jestem podjarany. To są pierwsze wrażenia. Mamy jeszcze przed sobą dwie sesje takie po trzydzieści minut. E, po trzydzieści minut, gdzie będziemy mogli sobie zjeżdżać, wjeżdżać e, i e, troszkę na tym motocyklu e, popracować z ustawieniami, bo ustawienia półaktywnego zawieszenia naprawdę zmieniają oblicze tego motocykla. Na początku jeździliśmy w Sport Mode, e, pierwszą sesję i on rzeczywiście był taki trochę leniwy, jeżeli chodzi o zmiany kierunków. Zmieniliśmy na track i od razu ten motocykl bardziej energicznie e, reaguje. Jest troszeczkę mniej stabilny, ale to są takie mikro niestabilności, szczególnie w porównaniu do, e, do no, znowu mówię, do, do Panigale. Ale fajna to będzie równa walka, ale w zupełnie innym podejściu, jeżeli chodzi na przykład Hondę i Ducati i B M W, bo oni wszyscy mają zupełnie inną koncepcję podejścia do konstrukcji motocykla sportowego i to będzie niesamowite starcie, bo każdy, każdy będzie bardzo szybki na torze. Wiem, że wszystko będzie zależało od kierowców, ale dzięki tak odmiennym charakterom każdy znajdzie motocykl dla siebie. A ja nie wiem, który będzie dla mnie. Nie wiem, jeszcze potrzebuję dwie sesje. A! Co jest ważne, patrzcie. Seryjny Akrap. Drze się gość jak należy. Pierwsze wrażenie, jakie miałem, jak jechaliśmy na pierwszej sesji, to że kurde, on brzmi jak motocykl wyścigowy, w szczególności przy zamykaniu gazu. Jest takie kurde dźwięki takie szorstkie, mega, mega fantastyczne. Dobra, e, tyle. Wrzucę teraz to e, razem z onboardem. E, a wszystko opowiem jeszcze na dodatkowym wideo, które przygotuję po, po całym dniu. Idę się bawić dalej. Pracować, pracować.